Dzisiaj przyniosłam do Was różnego rodzaju bębny. Wprawdzie nie są one ani ze złota, ani ze srebrna, ani miedziane, ani blaszane, ale są zupełnie, zupełnie inne. I na nich będziemy grać. To jest bęben, który do Was przyniosłam i poproszę Oliwiera, żebyś w niego zastukał.
Ale którego?
Tego proszę. Myślę, że widać.
Ale tu czy gdzie?
Zastukaj w niego. I powiedz mi, z czego ten bęben jest zrobiony? Z drewna. No to sprawdzamy. Każdy stuka. Pukaj, śmiało. Pukamy, sprawdzamy, czy na pewno ten bęben jest zrobiony z drewna. Tak jak Oliwier powiedział, jest zrobiony ten bęben z drewna.
Drewno.
Na dodatek jest on zrobiony, wyrzeźbiony z jednego kawałka drewna. To jest jeden kawałek. I teraz zapytam o wasze skojarzenia. Z czym ten kształt Wam się podoba, ale ręce do góry. Kto ma jakieś skojarzenie? Słucham, Nikol.
Kieliszkiem.
Z kieliszkiem. Czy ktoś ma inne? Oliwier. Nie, ty już nie masz. Max, jakie masz skojarzenie?
Do jajka ten taki podstawek.
Taki podstawek do jajka, super. Zuzia, jakie masz skojarzenie?
Krzesłem.
Z krzesłem, podobny kształt do krzesła. Krzychu.
Groń.
Jeszcze raz?
Groń.
Groń. Tutaj.
Klepsydra.
Klepsydra. I taki kształt mówi o nazwie bębna. Ten bęben nazywa się dżemba. Tak? Jak zobaczycie bęben o takim kształcie, to wiecie, że on się już tak nazywa. No dobrze, bęben w środku jest pełen czy pusty?
Pusty.
Ręka do góry, nie zgadujemy.
Pusty, pusty, pusty.
Kto mi tu może powiedzieć? Michał, słucham Ciebie. Pusty czy pełen?
Pusty.
Sprawdzaj, wkładaj rękę. Zgadza się, jest puściutki. Z czego jest zrobiona ta część?
Kozy.
Nicole?
Kozy.
Z kozy, ale z całej kozy? Zęby kozy tu są to...
Ze skóry. Ze skóry.
Ze skóry kozy. Bardzo dobrze, Nicole.
Ja myślałem, że nie mogę opisać.
To jest skóra kozy, która jest przytrzymana przez te sznurki. Te sznurki właśnie powodują, że skóra jest odpowiednio napięta.
Jest napięta.
Gdyby był flak, to byśmy na tym flaku nie zagrali. A jakby była skóra za mocno naciągnięta, to by popękała. Nie wytrzymałaby tego naprężenia. Nigdy nie gramy tak, jak tak stoi. To nie gramy. Dlaczego? Bo kiedy uderzę, To dźwięk nie ma jak się wydostać. Nie, on nie ma jak się wydostać. Ale jeśli otworzę mu buzię, tu będzie miał teraz otwartą buzię, to posłuchajcie.
O.
O, dokładnie, bo tędy wychodzi dźwięk.
To
Zawsze jak gramy na bębnach, to bębenek musi być lekko pochylony, żeby miał otwartą buzię. Dobra? Dobra, koniec. No to mamy omówiony jeden bęben. Ale mam inny.
To jest też...
Nie podpowiadamy.
Wiem.
Zosia, ja wiem, że pamiętasz.
Ja wiem. Nie, to nie jest kozy.
Krowy.
I teraz jest problem. Nie jest tego samego kształtu. Jest to inny bęben. I co teraz z nim?
Wygląda jak skóra krowy.
No.
Też jest to skóra kozy.
Nie. Ale to jest kozy, tylko że z futrem.
Tylko jeszcze ma włoski tutaj. Ten bęben ma już zupełnie inny kształt. Nie ma tego wcięcia, tylko jest cały jednolity.
Pani...
Ten bęben jest takim bębnem bardzo, bardzo silnym i bardzo, bardzo mocnym.
I to niech pani na Izabelę.
Osoba, która gra na tym instrumencie, jakby przewodniczy całej grupie bębniarzy. Nadaje rytm grania. I ten bęben w związku z tym ma taką nazwę dum-dum.
Dum, dum.
Dum-dum.
Dam, dam.
Łatwa nazwa, prawda?
Dum, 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 dum.
I on, o dziwo, nie jest w środku pusty.
Dum, dum, dum.
Nie ma dziury.
Dum, dum, dum.
Ma kolejną skórę. Ale proszę nie uderzyć jeszcze.
Ale i tak jest pusty.
Tak? Więc ma z dwóch stron skórę, więc można
I tak jest.
To wygląda jak
uderzać i tu, i
A już wiem, co to
torba.
można uderzać tutaj.
jest. Jest pusty trochę.
Przyniosłam grzechotkę z Kenii, ona ze mną przyjechała.
Z muszelek. A to są muszelki.
Jak wszyscy dobrze widzą, są muszelki przyczepione do...
Tak. To muszelki. A ja myślałam, że to małże.
<laughs> No nie, muszelki.
Małża. No jeszcze piesek.
Przyczepione do tykwy. Przyniosłam również instrument, który się nazywa kij deszczowy.
Albo brat.
Ten instrument gra ostro. Posłuchajcie. Jest to taki ostry, mocny dźwięk, natomiast ten gra bardzo delikatnie.
Grzechotko to. Brzmi jak deszcz.
To jest kij deszczowy.
No.
W środku są małe kamyczki, ale co najważniejsze, gdyby były zwykłe małe kamyczki, to nie byłoby takiego dźwięku pomałe, takiego...
Gdyby nie było zamknięte.
Znaczy tam zamknięte to też, ale jeżeli, dokładnie, jeżeli byłoby tylko coś wrzucone, to by szybko przechodziło z jedną stronę na drugą.
To by to szybciej spadało.
A to spływa bardzo pomału, dlatego że ma w środku powbijane bardzo dużo gwoździ. I te gwoździe powodują, że kamyczki spadają powoli i dają właśnie taki dźwięk, jakby padał deszcz. Na początek Zamienicie się w słonia. Ja będę grać i ta muzyka pokaże wam, pomoże wam pokazać, jak ten słoń się rusza. I znowu idzie wolno, pomału. A teraz będą biegły antylopa. Okej, teraz trzecie zwierzę, wąż. I można albo po podłodze, albo tak w powietrzu udawać węża.
Klub Raszyn jak co roku zaproponował dzieciom podczas ferii małe formy aktywności. Chociaż kiedy nagrywaliśmy zajęcia bębniarskie, aktywności wcale nie były małe. Podróżniczka pani Izabela Hertel przygotowała niesamowite zajęcia, podczas których dzieci wykazały tyle energii i zapału, że nie można było nagrywać wypowiedzi. Najważniejsze jednak, że dzieci dobrze się bawiły.
To już trzeci tydzień tych ferii organizowanych tutaj na terenie Domu Kultury. Zajęcia są całkowicie bezpłatne dla dzieci i przychodzą głównie mieszkańcy tego tutaj osiedla, ci najmłodsi mieszkańcy, po to, by wspólnie się bawić, by wspólnie spędzić czas. Dzisiaj warsztaty bębniarskie, warsztaty na instrumentach perkusyjnych. Te warsztaty pojawiły się także podczas pierwszego tygodnia, ale no tak się spodobały, że zaprosiliśmy panią Izabelę Hertel, aby kontynuowała tą zabawę z rytmem, za pośrednictwem instrumentów afrykańskich. A powiem, że pani Izabela to podróżniczka, podróżuje po całym świecie, a dzisiaj do nas, do naszych dzieci tutaj na ferie przywiozła te wspaniałe afrykańskie instrumenty i jak słyszymy, dzieci świetnie się bawią, a przy okazji oczywiście także uczą, bo przecież zabawa z rytmem to nic innego jak także nauka.
Zaczęło się od tego, że uczestniczyłam w zajęciach z tańca afrykańskiego i tak zaczęłam się interesować kulturą afrykańską, co spowodowało, że pogłębiałam wiedzę o różnych plemionach, o kontynencie afrykańskim i postanowiłam tam wyjechać. Pojechałam do Ghany, gdzie zakupiłam swój pierwszy bęben i również ludzie z miejscowości, w której byłam, uczyli mnie grać na tym instrumencie i tak zakochałam się w rytmie, w tańcu, w muzyce, będąc właśnie w Ghanie. Tam się rozpoczęła taka moja miłość właśnie z bębnami. Ale to jakby, tak jak mówię, zaczęło się od tańca.
Przyświeca mi taka idea edukacji międzykulturowej, czyli wymiany informacji na temat właśnie jak jest w Afryce, jak jest w krajach tego kontynentu. Tutaj przybliżam to dzieciom, ale również jeżdżę tam i dzieci z różnych krajów w Afryce trochę uczę o Polsce, o tym, jak tutaj jest i jakie mamy właśnie zwyczaje, legendy. To na zasadzie takiej jakby wymiany. Przyspieszymy trochę.
Ja miałam kije dwa deszczowe i jeden bęben. Na jednym jeden kij był kolorowy, drugi czarny, a na bębnu, no nie pamiętam, jak się nazywał. No i najbardziej mi się spodobało granie na bębnie.
Te zajęcia bardzo mi się podobały. Najbardziej mi się podobało, jak pani pokazywała zdjęcia, jak była w różnych krajach.
Mi się podobało, jak gramy na instrumentach.
A najbardziej na jakim?
Na tym.
Tak.
Było fajnie.
A ty na czym grałaś?
Ja grałam na bębnie i na kiju deszczowym. I na grzechotce.
Nauczyłem się grać na różnych przedmiotach.
Ja grałam na grzechotce, na bębnu i na kiju deszczowym. Mi się podobało, jak miałam kij deszczowy i mieliśmy, jak pani grała.
Nauczyłem się grać na grzechotce i bardzo mi się podobały to granie.
Mi się podobało, jak wkleić Jak ja grałam na bębnie. Mi się najbardziej podobało, jak grałam z moim bratem na dwóch bębnach połączonych.
Mi się fajnie podobało, jak teraz gram na tym bongosach.
Na bongosach, ty wiesz już nawet, jak to się nazywa, tak?
Nauczyłem się dużo o różnych krajach oraz nauczyłem się grać na różnych instrumentach afrykańskich.
Chciałbyś, żeby takie zajęcia jeszcze były tutaj?
No raczej, chciałbym więcej się nauczyć.
Podczas tych ferii klub jest rozśpiewany, słychać go dookoła. Prezentowały się zajęcia studia piosenki, podczas których głównie dziewczynki tutaj brały udział w tych bezpłatnych zajęciach pokazowych. Oczywiście w zeszłym tygodniu pogoda zachęcała do tego, żeby wyjść przed klub, w związku z czym część zabaw organizowaliśmy tutaj na tym skwerku przed klubem. Głośno jest naprawdę, ale przede wszystkim wesoło.